Cześć, witajcie, z tej strony Natek i dzisiaj gramy w grę FlexicX Car Crash Simulator. Home, kliknijmy, mamy play i mam na razie tylko jedną mapę. Włączmy ją i jeden samochód, jakiś pick-up, dobrze. To włączmy to. I to jest kolejna podróba BeamNG Drive na telefon. Niedawno grałem w podróbkę o nazwie DriveX, chyba jakoś tak się nazywała. I wiele z was pisało, że FlexicX jest dużo lepsze, więc teraz to testuję. Wjechałem w tego przerośniętego pączka, nie wiem jak to nazwać. I samochód się odbił naprawdę fajnie. I też się zniszczył, części poodpadały, bardzo fajnie. Na pewno to zaraz porównam do BeamNG. Mogę się jakoś zresetować. Wow, nawet jest takie kółko jak w BeamNG. To jest chyba reset, tak? Dobrze. Mogę kamerą ruszać, fajnie. Ten samochód się na pewno szybko nie rozpędza. Mam też wrażenie, że się trochę słabo trzyma drogi. No, zupełnie jakbym po śniegu jeździł. Ciekawe. Po prostu skręcam i samochód się ślizga, jadąc te 60 km na godzinę. Ojeju. Cały samochód się normalnie tak trząsł. To wyglądało naprawdę bardzo fajnie. Na tej mapie niestety nie ma zbyt dużo zawartości, więc wjedźmy tutaj na górę i zobaczmy, co jest na tej mapie. Też jakoś spróbuję samochód zniszczyć, ojeju. Nawet mam kontrolę nad kierunkowskazem. Trochę wolno miga. Są kamery jakieś, jest taka, jest z pierwszej osoby i to wygląda naprawdę bardzo dobrze. Do dołu się patrzeć niestety nie mogę, ciekawe dlaczego, ale oprócz tego wygląda to wszystko bardzo, bardzo dobrze tam w środku. Ojeju. Próbowałem i hamować, i skręcać, ale ani jedno, ani drugie nie zadziałało. Ten samochód ma chyba jakoś bardzo ograniczone skręcanie. Zaraz to sprawdzę. Skręcam na maksa w lewo i nie skręca bardziej niż to, czymkolwiek to jest. Jak mogę bardziej skręcić? To muszę tutaj normalnie cofnąć. Jeszcze raz. Samochód się toczy, klikam na ręczny i też się tak trzęsie. Dobrze, komputer mi się wysypał z jakiegoś dziwnego powodu. Wow, wyłączyłem internet i się pokazała wiadomość, musisz mieć internet, żeby w to grać. Pewnie tylko dlatego, żeby mi reklamy pokazywali. To są jakieś lepsze ustawienia graficzne, chociaż ich nie mogę kliknąć, więc ja tutaj skręcam tym samochodem, skręcam maksymalnie o tak, jakby pół raza dookoła kierownicą. A w BeamNG mogę skręcić aż tak. To chyba trochę niedobrze, że tylko tyle ten samochód skręca. Normalnie prawie nie widać, że te koła są skręcone. Jednak ta gra nie jest aż taka super, ale DriveX też nie był idealny przecież. Tutaj normalnie powinienem skręcić i co się stało? Wypadłem, bo jak gra w zwolnionym tempie chodzi. Wróćmy do garażu. Zobaczmy, co jeszcze jest w tej grze. Samochód 1. Mogę coś w nim wymieniać. Czerwony kolor. Co tu jeszcze? No, nie mogę naprawić skręcania. Niestety nie. Ojeju, to światło ze słońca wygląda tutaj tak dziwnie.
Jakby to było po prostu płaskie zdjęcie. Cofnijmy się, nie mogę się bardziej cofnąć, mam tylko jeden samochód. Dobra, garaż albo domek, kliknijmy. O, dobra, tu jest więcej samochodów, nawet za darmo dostępnych. No bo nie, są tylko dwa samochody dostępne. Muszę go ściągnąć? Czyli samochody jakby nie są ściągnięte do gry. Dobra, szybko się ściągnęło, nie wiem, jak to działa. To się jakby ściąga z internetu, czy po prostu... Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, graj. Zobaczmy tą drugą mapę i drugi samochód. Na pewno w DriveXie było więcej map różnych. No więc jestem tutaj na jakiejś platformie. No jakby mam wrażenie, jakby ta gra trochę była w zwolnionym tempie, jakby 90% normalnej prędkości. Spadłem i tak się samochód zepsuł. Też są te dziwne błędy, to są w prawdziwym BeamNG. Samochód jeszcze jakoś jedzie, albo nie jedzie, tylko się tu koła trochę kręciły. Dobra, ale przynajmniej się koła ruszyły i zniszczyły. W DriveXie, jak niszczyłem swój samochód, to kołom nic się nie działo, dopóki nie odpadły. Więc albo były koła idealnie na miejscu, albo ich w ogóle tam nie było. Raz mi koła odpadły, tam widziałem na jednej klatce, co było trochę takie słabe w tym DriveXie. Zobaczmy, jak od środka ten samochód wygląda. No też wygląda bardzo dobrze, lepiej niż wiele modyfikacji do BeamNG. Jest tutaj gdzieś może jakiś normalny zjazd, coś takiego. Tam jest zjazd, no. Nawet schody jakieś są, fajnie, fajnie. Tutaj pod maską z przodu nic nie ma, ale też się niszczy naprawdę bardzo fajnie. No, te koła się odbijają w zwolnionym tempie. Co to za przycisk to? To są w samochodzie albo światła. Nie, pogoda, nie wiem, to nie działa. Tutaj nadal tych ustawień... O, dopiero teraz się włączyło. Nie mogę kliknąć na suwak, tylko muszę kliknąć na on, albo tutaj bardziej po lewo. Trochę bez sensu moim zdaniem. Więc co, w lewą stronę był zjazd normalny, tak? No, jak ten samochód się rozpędza, no to naprawdę prawie że działa w zwolnionym tempie. Chociaż piszę tutaj razy jeden i spadłem w złym miejscu. Chodźmy najpierw na schody. Ten samochód też jakoś bardzo dobrze skręcać nie umie. Ojej, dobra, tym się okropnie jedzie. Fizyka działa dobrze, tylko za wolno. Tutaj coś w ustawieniach może można włączyć albo wyłączyć zbieranie danych. Wyłączmy to, nie chcę im pomagać w czymkolwiek tam robią z moimi danymi. Znowu reklama, więc jedźmy tutaj normalnie. Tu jest jeszcze jakiś tor z przeszkodami, mogłem tam zjechać, ale tam też coś jest. To jest jakieś kamienie, to są czy co? Nie, kolce. No dobra, z lewej strony mogę normalnie zjechać. Mam wrażenie, że gra działa troszkę lepiej. Znajdźmy podobny samochód w BeamNG Drive. Więc się rozpędźmy i wjedźmy w coś. Na przykład w to. Jadę 90 km na godzinę, 95. Tak się samochód zniszczył. No, mało się zniszczył, mi się wydaje. Weźmy samochód jakiś podobny do tego. I Bishu Pessima? Trochę podobny jest ten samochód. Nie idealny, ale będziemy mieli do czego porównać. Jechałem 90 km na godzinę. Ten samochód w BeamNG się dużo lepiej rozpędza, jest dużo bardziej jakby responsywny, dużo łatwiej się nim skręca. I się też rozpędza jak normalny samochód, a nie jak podróbka z Chin. 95 km na godzinę, mniej więcej. I co? Tutaj w tym Flexixie zniszczył się jakby cały przód, całe to, gdzie jest silnik i koła, się całkowicie zniszczyło, ale reszta samochodu jest nienaruszona. Jeszcze jakieś części podpadały. W BeamNG się przód zgniótł.
Trochę, ale nie aż tak jak w tym Flexixie. I silnik dalej działa w BeamNG. I też tam było widać, że kabina była wygięta. A tutaj cały samochód jest jakby w stanie idealnym. Co? Dalej może jechać? Tylko się kręcą. Trochę słabo jedzie. Resetuje mi się, trochę ciężko tutaj wjeżdżać w to i z powrotem po tych schodach. Jedźmy tutaj, co to jest? To jakby jakieś takie przeszkody. Dobra, jedźmy trochę szybciej. To jest większe. Samochód wyskakuje, no część odpadają. To jest akurat na plus do tej gry, ale samochody się niszczą trochę dziwnie. No teraz się cały samochód zniszczył, szyby się pozbijały, to akurat fajnie, ale mi się wydaje, że ten DriveX był lepszy. Było więcej samochodów, więcej map, może nie więcej map, ale mapy były większe i nie takie płaskie jak ta. Dajcie znać, co wy o tym myślicie w komentarzach. Zasubskrybujcie mój kanał, aby nie pominąć żadnego kolejnego filmu. Kolejna reklama się włączyła. Bardzo dziękuję za oglądanie. Cześć!